Witam serdecznie, tu Bzyku Detektorysta. Dzisiaj gościnnie na łąkach zaprosił nas Sebol, wielkopolski poszukiwacz. Jest, jest ze mną też bonus detektorysta. Pochodzimy, zobaczymy. Dopiero się zaczyna widno robić, żeby coś tam poszperać do pierwszego dołka. Nóż. Kolejny fancik. Podkówka na szczęście. Podkowa. Koń tak biegł że szybko, że ją zgubił. Kolejne fanciki. Dwie łuski. A pewnie myśliwskie, bo jesteśmy przy ambonie. Krągłość. Fenolek. Cesarstwo. Łyżeczka. Kawałek łyżeczki. Jakieś sprzączka. Może konina. Kolejny fancik. I druga podkowa na szczęście. Kolejna łuseczka. Kolejny fancik. Monetka. Dwa złote. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Koniec na dzisiaj. Pochodzone. Cztery godzinki. Moniaków nie było. A nie, były dwa. Fenoli, dwa złote ówczesne. I oczywiście jak zwykle złom. Złom. Siekierki, młotki, koniny i inne. Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, komentowania. Odpowiem na każdy komentarz. Pozdrawiam. Do następnego razu.